Przed Tobą lista 4 najlepszych suplementów, które poprawią Twoje efekty treningowe, zwiększą siłę i poprawią wytrzymałość. Numer 4 mocno Cię zaskoczy, bo jest nietypowy, więc zostań do końca. Numer 1 to oczywiście kreatyna. Wspiera budowę i siłę mięśni, poprawia regenerację, odnawia cząsteczki ATP, co zwiększa naszą moc i energię, ale także wspiera pracę mózgu. Numer 2 to beta-alanina. Hamuje zakwaszenie mięśni, niweluje poziom odczuwanego zmęczenia na treningu i sprawdzi się głównie w sportach o stałym tempie. Beta-alanina musi być stosowana przez kilka tygodni, by dała pożądany efekt. Numer 3 to kofeina. Mocna kawa będzie idealna przed treningiem. Hamuje zmęczenie, zmniejsza odczuwany ból, wspiera wykorzystywanie energii i pozwala na przykład podnosić większe ciężary. I wyczekiwany numer 4 to sok z buraka. Jest świetnie przebadany, a zawarte w nim azotany poprawiają wytrzymałość, odporność i hamują zmęczenie. Jedną porcję takiego soku należy spożyć 2-3 godziny przed treningiem.